Cześć, tu George, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj znowu Mobile Legends Adventure. Dzisiaj zajmiemy się przejściem kolejnego labiryntu. A więc zaczynamy. Mamy tu jakiś specjalny labirynt, bo jakieś armaty, jakieś dziwne pola i tu trzy miejsca. Więc sprawdzimy, o co tu chodzi. Aha, trzeba mieć jakieś strzały. No dobra. Może gdzieś tu są. O, zamrozimy tego, żeby nie strzelał. Jeszcze jedno zamrożenie? Bomba? O, strzała. Aha, rozumiem. A i to może strzelać albo w tą stronę, albo w tą. Oj, proszę, odkryło jakiegoś przeciwnika, ale przez drugiego też przeleciało. Podoba mi się to. Te armaty nawet mi się podobają. Tylko do której to teraz dać? Chyba do tej. Bo jednego przeciwnika pokonała. Nie, dwóch pokonała nawet przeciwników. Co jest grane? Te armaty są strasznie mocne. O matko. Dobra, tu mamy Kagurę, Sylwannę i Vexanę. Chyba wezmę Kagurę jednak, bo Sylwannę to już jedną mam. O, a tu mamy Apostałę. Może być. Mamy zamrożenie. A tu nic. No dobra. To te trzy bomby się... Kolekt. Można sobie wziąć taką bombę. Aha, tu są miejsca na te rzeczy. Dobra, rozumiem. To ja sobie taką jedną bombę wezmę. Może mi się przyda w następnym... Na następnym piętrze labiryntu. <laughs> A jak przejdziemy ten labirynt, to mam dziesięć takich specjalnych biletów, gdzie można wybrać frakcję. Wybierzemy oczywiście Lighta, bo tam jest Freya, Sylwanna, brakuje po jednej. A nawet jeśli nic nie wyleci, to może jakieś inne postaci, żeby zrobić Sylwannę na dwie czerwone gwiazdki. Więc będę losował z Lighta. No dobra, kolejny przeciwnik pokonany. Ładowanie, ładowanie, loading, loading. Dobra, wygrana. Co my tu mamy? Dla Van Van coś, dla Mechalaili, dla Sylwanny. Hmm. Lifesteal plus dwadzieścia, dobra, bierzemy to. <laughs> Jak będzie lifesteal, to będzie nieźle. Chociaż nie. Może byśmy wzięli? Nie. Poczekam, aż będzie jakiś przeciwnik. Drugi strzał już? Halo, gdzie są ci przeciwnicy? <laughs> No dobra, tylko na tej drodze nie ma żadnej armaty.
Halo, halo. Ja nie wiem, po co są te armaty. No bo skoro one są tu. No i co ja mam zrobić? No. Dobra, ja je zachowam na kolejny poziom. O, bombę dam. Na bossa bomba. <laughs> Dobra, najpierw idziemy na tego. Mm, dobra. Nie jest jakiś trudny. Pięciogwiazdkowy i masz sto trzy tysiące? O matko, skąd mu się tyle wzięło? Musi mieć jakiś straszny ekwipunek ulepszony, matko. No. Mam nadzieję, że tu też będzie dużo lifesteala. <laughs> Heroes have Arena. O, dla Frey, Mechalaili i Sylwany. To jest dobre. No, to się zgadzam. O matko, ten boss to już bez żartów. Nie taki słaby. Trzeba się będzie po nim wyleczyć tamtym leczeniem. No, ale chyba nie będzie trzeba nawet. O dziwo. Hmm, no dobra. Nawet nieźle to wyszło. No to ja mam pomysł. Weźmiemy to. <laughs> Nie, nie da się tego wziąć. No to dobra, uleczy się. No, no nie, to nie mamy żadnej pokonanej. Lecimy dalej. A, skrzynka. No to ładnie lecimy. O, mamy dzwoneczki, laski. To się przyda. No, na pewno się przyda. Dobra, co my tu mamy? Kolejną rakietę. O matko, tak to działa. Ojej. Tu, tu nie podoba mi się ani trochę ten przeciwnik. Używamy tej rakiety. Nie macie. On miał podwojony atak już. Uhuhu. To by nie było zbyt miłe. Crit chance. No dobra, może być ten crit. Dobra. Tu nie ma żadnych przeciwników, to jest tylko tyle przeciwników, strasznie mało. Bierzemy... Nie, ja bym wziął Hanna. <laughs> Mm, dobra. Kolejne? No, no, trzy najlepsze postacie. No, Szar, Alfa i Anna. I kogo ja mam wziąć? Wezmę Alfę, no. O. Tą bombę przecież mogłem zostawić na kolejny poziom. O. Co ja jestem? Już cztery postacie. Alfa, Hanabi, Apostae i Kagura wypożyczeni. Cztery postacie już.
Ale na razie nie są zbyt potrzebne. Ale później pewnie będą. <laughs> Bo ile można tak sobie swobodnie przechodzić te labirynty. <laughs> Ice Ring, coś tu, coś tu. Dobra. Biorę to. Dobra, nie podoba mi się to już. Muszę znaleźć wyrzutnię do tej armaty. O dobra, jest wyrzutnia do armaty. To się bardziej przyda, bo jeszcze bossowi zada. <laughs> Zafryzujemy go i nic nie zrobi. Chociaż tyle. Gdzie tu są rakiety jakieś? Rakiety? No nie! No to świetnie. Bomby na niego, bomby! O! Mamy strzałę z armaty przecież. Bum! Uff. Dobra. O, jednak na coś to się przydaje. No jeszcze, dobra. Może być to. Mm. O, light. O, tak, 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 tak. Może być w zupełności. Najpierw pokonajmy tego, który ma połowę życia. O, czemu ta Wanwa ma tak mało życia? Nie podoba mi się to. Nie mam lifesteala, jak tu się wyleczyć? Mm, jak ona to robi? No, ale trochę jednak zadało tej Wanwan zamiast ją wyleczyć. Gord, nic tam, no dobra, no to niech będzie to. Bo Gorda i tak nie używam. Lecimy już mam dwieście siedem tysięcy od tych przedmiotów? Matko. Och, gdyby w kampanii się coś takiego dało zrobić, to by dopiero było. No dobra. Tu mamy kolejny. O, może być i Mecha Layla. I boss. O matko, czemu ten boss ma tak dużo? O, nie podoba mi się to wcale. Czemuż on ma tak dużo? Ale Mecha Layla zmiotła. Nie mam pytań normalnie. A co Hanzo robił? Uhu. Ray Van Van pokonał. Nie podoba mi się to, to jest dopiero piąte piętro. A gdzie coś dla Van Van? <laughs> Martial, Martial. <laughs> Dobra.
Lecimy dalej. Piętro siódme. No nie, jak ja się tam dostanę? Już to wieki zajmie. Jest. Dobra. Kolejny zagroże. Nie. Te stwory to mnie zaczynają już denerwować. Tak mało tych stworów. O, bumerang. <laughs> Dobra, mamy Natana, Tamuza i Aurorę. Dobra, biorę Natana. Feny, Anna i Szachtor. Dobra, niech będzie Feny. Mm, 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 mm. Nie wiem, na kogo to dać. No bo... Dobra, ja to sobie wezmę. A to, czego nie można, to na serio? Trzeba to pokonać? Tego. Uuu, Van Van ma mało żyćka. O nie! Van Van zginęła! O nie. Czemu Saber zginął? Ej, no co tu się dzieje? A no. Trzeba będzie dać dwóch zastępczych. Nie podo... Nie podoba mi się to. <laughs> To może chociaż ten live ci. No dobra. Atak raz, dwa. To jest katastrofa. Nawet już sześć pomocników tu. Dobra, Alfa. Zrób coś z tym. I Hanabi. Zróbcie coś, bo katastrofa jest. No czemu tej Hanabi aż tyle zadają? Mm. No i Hanabi zginęła. Matko, co ta Odette porobiła? Temu Alfie, matko. O! Niezbyt mi się to podoba. Dobra, bierzemy to dla tej Michalaili już. No to może Kagura będzie bardziej wytrzymała? Chociaż wątpię. No niech będzie, że jest trochę mniej chyba. Przecież jej już ponad pół życia zadali, tak być nie może, no. Nie, Alfie też przecież ich pokonają w następnej bitwie i co ja zrobię? No, dobra, Alfa i Freya może być. Żeby ten Alfa się w końcu wzmocnił, bo ja normalnie nie wiem. Ach, co ja zrobię? Z przodu zostałam już tylko Feni, więc Alfa nie może zginąć. To jest niedopuszczalne. O, uleczył się, dobra. Może być i tak. Ale z Kagurą nie może być i tak. No, szara Kagura!
Mm. Tech. Mm. Nie, light lepszy. <laughs> Dobra. Lecimy. O nie, o nie, o nie, o nie. O nie, o nie. Ja lepiej tego wilka pokonam, bo ja się go boję. Czy jeszcze mu wzrośnie ta siła i co ja zrobię? Damy Natana. O matko, jaki on mocny już. Bez żartów. Ale Sylwana tu odepchnęła. O, ładnie tutaj Mecha Layla. Alfa się coś tam uleczył. No i Nathan nie zginął. Sukces. <laughs> O, lifesteal, lifesteal. Trzeba lifesteala dużego. O, bo inaczej wszyscy poumierają. O nie, o nie, o nie. O nie, o nie, o nie. O nie, o nie, wilczurze. Wilczurze. Ja tak tu nie pozwolę ci robić. No. No dobra. Lecimy z nim. Alfa, lecz się, lecz się, Nathan, nie gin. <clears throat> Co ten Nathan zrobił? Jakiegoś klona dał i zginął. O matko! Alfa też został pokonany przez Harley'a. No nie no. No nie no. Same lajty zostały. <laughs> Nie ma co. I tak już się to nie przyda. Ale gdzie ja mam dać do tej armaty, jak tu specjalnie tak dali armaty, żeby nie można było trafić. Jak oni mogą być tacy źli? No, no dobra. Idziemy na tego bossa. O proszę, już czwarta postać z Lighta. No i Apostae, zrób coś. Zrób coś, Apostae, bo będzie źle, trzeba będzie wskrzeszać wszystkich. Aaaa! Loading, loading, no ładuj się, ładuj, no. Strasznie długo zajął ten labirynt. Mmm, ta Apostae nawet coś umie zrobić, no. Ale kolce postawiła. Nie powiedziałabym się prze... Apostae. Kula od Z zadała jej połowę życia. No, M V P Apostae, no właśnie. Przydałaby mi się w drużynie taka czerwonogwiazdkowa Apostae. Mm, ostatnia już ze skrzynką piętro, nareszcie.
Dobra, siedemset sześćdziesiąt aż diamentów? O ja cię. dwa tysiące siedemset mamy po dziesiątce, widzowie. Dobra, mm, tu miałem spojrzeć. Czego brakuje? Tu czegoś brakuje jeszcze? Brakuje jeszcze jednej czapki Mikołaja i dwóch wieńców. Szkoda. No dobra. Co znowu w markecie? pięćdziesiąt za free. Dobra. Honor Shop. No i co w tym Honor Shop? Ja tu nic nie kupuję. Ja zbieram coś. Nie wiem na co. Dobra. Fuzja. Przed summonami już fuzja jest. No ja nie wytrzymam. Vision Shrine. Nadciągamy. Co? dziewięć biletów? What? Jakim cudem? To może by dziesiąty tutaj zdobyć ten. Challenge campaign. Tak, dobra. To się da zrobić. Damy tak i tu zaraz wyjdziemy ten tak. I quit. I mamy zrobione. <laughs> Dobra, już mamy tyle. O! Ale nie ma wieńca. Jest trzy czapki Mikołaja, ale nie ma wieńca. Hmm, szkoda. No dobra. Mm, Tower of Babel, Summon Heroes. Summon Heroes! Dobra, idziemy to zrobić. Summonujemy po dziesiątne. Co prawda mamy raz to zrobić, ale no. Wątpię, żeby z tego losowania coś było, ale... Bo chciałabym, żeby było z tamtego raczej. O, no dobra, zgadzam się. Ja chcę, żeby było z tego po dziesiątnego. Jak widzicie, tu mam dziesięć, a tu mam dziewięć tylko. Dobra, i mamy jeszcze tylko dwadzieścia punktów trzeba zdobyć skądś. Um, Cook Dish. Tower of Babel i Upgrade Equipment zrobimy. Tower of Babel, startujemy i wychodzimy. Quit. I mamy Upgrade Equipment, coś Van Van może ulepszymy. O, na sto dziewiętnasty. <laughs> Dobra, ulepszamy coś. Dobra, może być i dziesiąty. Czemu nie? No. I mamy to. Mamy dziesiąty summon! Juhu! I mam dylemat, który robić pierwszy? Czy z tego wyleci jakaś postać, czy z tamtego? No i nie wiem. Ale raczej mi się, że z tamtego, nie z tego. Bo tak co trzy. Oby nie z tego, oby nie z tego. Jest! Nie ma w tym! Czyli będzie w tym. O, jak dobrze. Dobra, i light, light, Sylwana albo Freya, ukażcie się nam. Sylwa... O, tu jest Freya na obrazku, ja chcę Freję. <laughs> To by było bardzo korzystne, gdyby była Freya. A może nawet dwie? I Freya i Sylwana. <laughs> Czemu nie? No i co? Co? Mm. <gasps> Katastrofa, widzowie! Czemu nic nie ma? O nie! O nie, o nie! Jak to się mogło stać? O nie! O matko, ile tych fuzji! O ludzie! O matko! O ja! Dobra, już dajcie tę fuzję. Już dwóch Balmondów! Patrzcie się na to, dwa Balmondy czerwonogwiazdkowe już czekają. <laughs> Co jest grane normalnie? Dobra, tu jest to. No brakuje takiego jednego Harley'a. I by już był. Był Gord czerwonogwiazdkowy, już by brakowało tylko jednego. Hm. Tu w techu co mamy? Atlas, czyli albo Lolita, albo Angela, albo Didi. A w Marcie... A, bo tu nic takiego nie ma. Dobra. Wleciał to, to by się przydało tu. Jeszcze jedna pięciogwiazdkowa. Rafaella. Mhm. Tu by się przydało nic. Tu jest mało, tu jest mało. Tu. O, dodaj nową frakcję? Dziwne, no. Na razie jest tylko jedna postać. Nie. Może coś w plecaku? <clears throat> No zawsze jakieś buteleczki. A z tego labiryntu wszystko pewnie. Ach. Dobra. Otwieramy to wszystko, otwieramy. O! Może by w questach coś było? Jakieś punkty za labirynt? Jakieś punkty za labirynt? Trzy razy trzeba i wtedy dopiero tysiąc dwieście punktów. O matko. Dobra. A więc pamiętajcie, dużo łapek w górę, a będzie czwarta gra na moim kanale. Nie zapomnijcie też wcisnąć czerwonego przycisku subskrybuj tam na dole. Pa, pa!